Posiłek pierwszy, trochę bardziej obiadowy, aniżeli powinien być na posiłek pierwszy, ale jest godzina 11:35 i też jem go razem z Arnoldiniem. Mam ogórki konserwowe, buraczki, tu jest chlebek bananowy i pieczone udko, czy tam noga z kurczaka, jak kto woli. Posiłek numer 2. I tak jak Wam obiecałam na samym początku, w odcinku pierwszym, staram się, żeby każdy jeden posiłek w ciągu tych wszystkich 56 dni, już misiaczku, różnił się od siebie i żeby te posiłki nie były powtarzalne. One są delikatnie powtarzalne, jak możecie zresztą zauważyć, ale zawsze są inne. Zawsze jest chociażby jeden składnik, który odróżnia się od pozostałych. I tym razem mam znowu kruszonkę, znowu z jogurtem, tylko mam ją zrobioną z nektarynką. Było z jabłkiem, było z gruszką, tym razem mam nektarynkę.
Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość email na adres majka.mba@gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.